Cześć, witajcie. Od razu Wam powiem na starcie, że nigdy wcześniej nie spotkałem i nie miałem styczności z marką Infinix, marką, która robi moim zdaniem całkiem ciekawe smartfony. Natomiast też to wynika po części z faktu, że od dłuższego czasu sam dla siebie nie szukałem żadnego smartfona i po prostu nie byłem na bieżąco, bo jestem zadowolony z tego, który aktualnie posiadam. Natomiast gdy pierwszy raz wyciągnąłem ten telefon z pudełka, odpaliłem go, skonfigurowałem i zobaczę na ekran, to sobie tak pomyślałem, wow, no naprawdę jest tutaj dobrze. Ile może kosztować taki telefon, który jest duży, ma bardzo fajny ekran? No tak dwa, dwa i pół tysiąca złotych. Potem sprawdziłem jego cenę, e, że tak powiem, na rynku i o, moim oczom ukazała się kwota bliżej niespełna tysiąca pięciuset złotych. No i powiedziałem sobie, wow, kurczę, no jak za takie pieniądze to jest naprawdę dobre urządzenie, ale sprawdźmy je dokładniej. I właśnie w tym materiale przyjrzymy się dokładniej Infinix Note czterdzieści Pro, czyli jednym z najnowszych smartfonów od tej firmy. Skoro wiemy, że ten telefon nie kosztuje jakichś absurdalnie dużych pieniędzy, to tym bardziej Was zaskoczę tym, co się znajduje w pudełku bezpośrednio od producenta. No, chodźcie ze mną, zobaczymy, co producent tutaj dodaje do swojego zestawu, bo szczerze, ja tak dużego zestawu jeszcze nie widziałem od żadnego producenta. Mamy oczywiście sam smartfon, ale o nim za sekundę. Poza samym smartfonem mamy ładowarkę, która to jest właśnie tym elementem dodatkowym na premierę. I co ważne, ta ładowarka oczywiście wspiera maksymalną moc ładowania bezprzewodowego, ale też jest ładowarką, która się do naszego smartfona przyczepia na magnes, dzięki czemu e, właśnie możemy sobie skorzystać z technologii a la MagSafe znanej z telefonów z nadgryzionym jabłkiem. Poza oczywiście e, tym mamy jeszcze szkło hartowane bezpośrednio na nasz ekran. No z tym się nigdy jeszcze nie spotkałem. Mamy moim zdaniem mega kozackie i zarąbiście wyglądające etui, które idealnie pasuje do naszego smartfona i szczerze właśnie też to jest jedno z najlepiej spasowanych etui do telefonu, jaki kiedykolwiek widziałem. Wraz z naszą właśnie ładowareczką tworzy się bardzo fajny tutaj komplet. Poza oczywiście samym etui mamy jeszcze ładowarkę i to ładowarkę siedemdziesięciowatową, dzięki czemu będziemy w stanie na maksymalnej mocy ładować nasz telefon. No i mamy coś, co też dawno już nie widziałem. Tutaj są oczywiście słuchaweczki oraz przewód U S B C do ładowania naszej ładowarki. W tym wypadku jest to U S B C, U S B A. Co też istotne, mam tutaj przykładową inną ładowarkę, na której ja ładuję swój telefon. Jest to typowa ładowarka pod MagSafe'a i w etui, moi drodzy, wszystko pasuje, działa, nic nie odpadnie.
O, jak sami zresztą możecie zauważyć, więc tutaj duży plus dla producenta idzie ode mnie za kompatybilność z urządzeniami na tak zwanego MagSafe'a. Ok, skoro już wiemy nieco o samym smartfonie, to pora przyjrzeć się suchym liczbom. Tak więc przejdźmy do specyfikacji technicznej tego urządzenia.
Infinix Note czterdzieści Pro to telefon, w którym znajdziemy studwudziestohercowy ekran AMOLED Full H D plus o przekątnej aż sześć przecinek pięćdziesiąt osiem cala. Pod maską bije procesor MediaTek Helio G dziewięćdziesiąt dziewięć z układem graficznym Mali G pięćdziesiąt siedem M C dwa. Do dyspozycji mamy aż dwanaście gigabajtów pamięci RAM oraz dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wbudowanej. Smartfon został wyposażony w aparat tylny sto osiem megapikseli, natomiast przedni posiada trzydzieści dwa megapiksele. Bateria zamontowana w tym telefonie ma pojemność pięć tysięcy miliamperogodzin i wspiera szybkie ładowanie do siedemdziesięciu watów na kablu oraz dwudziestowatowe ładowanie bezprzewodowe wraz z możliwością ładowania zwrotnego. Smartfon waży sto dziewięćdziesiąt gramów i to czuć.
Moi drodzy, ekran w tym urządzeniu to chyba jego największy atut. Mamy oczywiście tutaj do czynienia z ekranem AMOLEDowym o parametrach takich jak wcześniej wspomniałem, natomiast czyste użytkowanie i feeling z niego jest naprawdę satysfakcjonujący. Nie bez powodu na samym wstępie tego materiału powiedziałem, że ten telefon, biorąc pod uwagę pierwsze wrażenia tylko z ekranu, robi wrażenie dużo droższego niż faktycznie jest. Ok, ale skoro już wiemy sporo o ekranie, no to jak z tą wydajnością, bo jednak nie mamy tutaj topowych komponentów w środku. Powiem Wam tak, ogólnie jest naprawdę bardzo dobrze, telefon jest mega responsywny, działa super szybko. Natomiast na pewno na minus, jeżeli chodzi o tą wydajność, bo to się bezpośrednio wiąże z procesorem, jaki tu jest zamontowany, nie mamy wsparcia dla sieci pięć G. A jednak nie jest to telefon za osiemset czy dziewięćset złotych, tylko dużo, dużo więcej. I trochę szkoda, że nie ma wsparcia dla tego pięć G z racji procesora, jaki tutaj został zamontowany. Natomiast jeżeli chodzi o samą wydajność, to zazwyczaj jest dobrze, bo jednak czasami zdarza się, że system się troszeczkę pogubi, delikatnie zwolni, nie do końca po prostu wie, co my chcieliśmy uzyskać i gdzie wejść albo gdzie kliknąć. Ale to się zdarza stosunkowo rzadko, więc e, można to przeboleć, biorąc pod uwagę cenę urządzenia. Na pewno na plus bym zaliczył tutaj to, że telefon podczas użytkowania nie przegrzewa się nadmiernie, gdyż nie był jakoś przesadnie ciepły, dało się go normalnie użytkować po prostu właśnie nawet pod większym obciążeniem. I chyba przyszła pora na element, który dla większości z Was jest kluczowy przy wyborze smartfona, przynajmniej ja odnoszę takie wrażenie, trochę śledząc rynek i pytając po znajomych, czyli foto oraz wideo. Jak ten telefon z jakże imponującą wyspą wypadł, jeżeli chodzi o foto, wideo.
Tutaj będzie bardzo gorzko, naprawdę bardzo gorzko, gdyż sam smartfon nie robi ani dobrych zdjęć, ani dobrego wideo. Inaczej, te zdjęcia są ok, ale jednak spodziewałem się, że będą na zdecydowanie wyższym poziomie. Często brakuje ostrości, często kolory są po prostu takie wyprane, takie bardziej szarawe niż nasycone. Na fotkach bardzo często brakuje szczegółowości, a poza głównym obiektywem sto osiem megapikseli ten dodatkowy do niewielu zadań się w sumie przyda. Tym bardziej, że jest to obiektyw makro, a nie szerokokątny. Trochę szkoda, wolałbym jednak w drugą stronę, bo zdecydowanie częściej używa się szerokiego kątu niż właśnie tego makro. Przejdźmy więc może teraz do frontalnego aparatu, który nie odstaje jakością od tych tylnych, niestety, moi drodzy. Nim dobrego selfiacza sobie nie zrobicie, może inaczej, będzie to ok, ale w żadnym stopniu nie będzie to coś zachwycającego, będzie co najwyżej zadowalające. Natomiast do takich wideokonferencji w zupełności wystarczy nam ten przedni aparat i tutaj moim zdaniem do czegoś takiego ten telefon się idealnie właśnie nada.
A tak, moi drodzy, nagrywa Infinix Note czterdzieści Pro. Teraz słyszycie bezpośrednie nagranie z tego mikrofonu. Jestem doświetlony od tyłu jedną lampą, więc stosunkowo ma łatwo. Zresztą szybkie przejście, to widzicie sprzęt, którym ja nagrywam siebie, znaczy wy widzicie mnie głównie z tej kamery. Softbox w miarę szybko reaguje na zmianę dużego natężenia światła, więc jest to in plus. A teraz sprawdźmy, jak sobie poradzi ta przednia kamera. Tutaj zdecydowanie widzę, jest gorzej. Przede wszystkim jest problem z właśnie bardzo jasnym tłem, gdy ja nie jestem tak doświetlony. Przejdźmy w drugą stronę. No tutaj już sami widzicie, że jest zdecydowanie lepiej, jednak softbox robi robotę. Ale sami ocencie, jak Wam widzi się tego typu obrazek.
Tak więc przyszła pora na podsumowanie i szczerze powiedziawszy, tutaj nie będę Wam ani odradzał, ani polecał zakupu właśnie Infinixa Note czterdzieści Pro. Z tego tytułu, że mm, uważam, iż to jest telefon dla bardzo konkretnego odbiorcy, jakiego już tłumaczę. Przede wszystkim, jeżeli cenisz sobie w smartfonie rewelacyjny ekran, nie zależy Ci jakoś przesadnie mocno na wydajności, choć i tak wydajność tego urządzenia jest jak najbardziej zadowalająca dla, myślę, jakichś dziewięćdziesięciu pięciu procent użytkowników. Oraz cenisz sobie jak najbardziej szybkie ładowanie, to śmiało możesz rozważyć zakup Infinixa Note czterdzieści Pro. Natomiast zdecydowanie ten smartfon nie jest dla miłośników mobilnej fotografii czy filmowania. Tutaj jakość uzyskanych zdjęć, jak i filmów jest po prostu kiepska i to trzeba sobie jasno powiedzieć. No ale jednak w telefonie nie stopki, jakieś kompromisy musiały zostać zastosowane, no i tutaj padło akurat na aparaty. Sama jakość wykonania moim zdaniem od frontu ok, natomiast mnie osobiście bardzo nie odpowiada tył tego urządzenia. E, po prostu wydaje się taki tandetny, tani Plastikowy. Jeżeli chodzi o e, ostre krawędzie i ogólnie spasowanie tych różnych e, rodzajów materiałów, z jakich jest zrobiony sam smartfon, tutaj nie ma się do czegokolwiek przyczepić, ale to wszystko ratuje ten case, który to jest moim zdaniem prześliczny i telefon prezentuje się wtedy na o wiele droższy niż jest w rzeczywistości. Tak więc, moi drodzy, jeżeli chcielibyście się zapoznać z pisaną recenzją tego materiału, to śmiało zachęcam Was do sprawdzenia opisu, gdzie również znajdziecie linka do omawianego dzisiaj smartfona. Natomiast w tym filmie to by było na tyle. Jeżeli materiał się podobał, będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawicie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, oraz zachęcam do udzielania się w sekcji komentarzy, która należy do Was. Z mojej strony to by było tyle. Mówił Chemik. Do zobaczenia, do usłyszenia.